Dzisiejszym miasto Bydgoszcz złożyło już ostat- ostateczną aplikację do biura UNESCO do Paryża, więc czekać będziemy na rozstrzygnięcie. Zaplanowaliśmy, zaproponowaliśmy w naszej aplikacji, że miasto Bydgoszcz zobowiązuje się wydatkować na cele, na te programy w ciągu czterech lat osiem milionów złotych, to jest dwa miliony złotych rocznie. Jeżeli uda nam się uzyskać ten tytuł i będziemy mieli szansę na realizację tych programów, to
To, że będziemy mówili, że Bydgoszcz jest miastem muzyki, to nie będzie tylko kwestia przekonania, ale też będzie udokumentowana e, faktami.
I z tych obszarów będziemy czerpać po to, żeby zrealizować podstawowy cel UNESCO. Stworzyć lepsze życie. Lepsze życie mieszkańcom. To, co mówi, co mówią cele UNESCO. My nie robimy tego wszystkiego po to, żeby była lepsza lokalna scena muzyczna. Dobrze, że ona będzie lepsza, bo będzie więcej, będzie się więcej działo. Ale celem UNESCO jest lepsze życie mieszkańców, zmiana mentalności, rozwój, równość wobec prawa, ekologia, zmiana klimatu. To są cele sieci, w której będziemy działać. My po to tam idziemy, żeby w obszarach zrównoważonego rozwoju przez pryzmat kultury, a w naszym mieście szczególnie przez pryzmat muzyki, osiągnąć lepsze życie dla mieszkańców. To jest najważniejszy cel bycia w sieci UNESCO, do której, mam nadzieję, się dostaniemy.
Możliwość uczestnictwa tych sekcji amatorskich w tych, tych działaniach powoduje, że te projekty dostają bardzo z bardzo wysokiego pułapu jakościowego, schodzą do poziomu powszechności, do pewnego uczestnictwa, które, które z reguły no, było troszeczkę utrudnione, no, z wielu powodów, no, choćby ekonomicznych, nie, nie każdego było stać na bilety, żeby pójść na koncert, a nie, niekoniecznie nawet, a już w ogóle nie mówiąc o tym, żeby uczestniczyć w jakichś zaawansowanych warsztatach, kursach i tak dalej. To wszystko będzie można um, zrobić w ramach tego projektu, który naprawdę ma dużych partnerów, bo tam jest Muzyczna Rada Polska, tam jest, tam jest Instytut Goethego, tam jest dużo takich partnerów, którzy, którzy już się w, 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 chcą wejść.